Tomka jak poznałem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem dla Was nagrać wywiad. Wywiad z nie byle kim, z naszym poetą i filantropem serwerowym KFR, Lil Yetim.
<clears throat> Witam, to ja. Tak.
Tak, to jest właśnie on.
<clears throat> Dziękuję za zaproszenie, Gabrielu.
Pierwszy.
Czuję się wyróżniony.
No. Nie ma za co, Bartoszu. Już chcesz już usłyszeć swoje pierwsze pytanie?
Tak, bardzo chętnie.
Powiedz mi, co sądzisz o grze Tomka?
<clears throat> No więc jest to obszerny temat. Myślę, że mógłbym o tym mówić godzinami, ale, że tak powiem, zamiast słów tutaj idealnie zastąpi gameplay Tomka. Mówi jakby sam za siebie, tak. Jego umiejętności są nie lada są po prostu inne od innych graczy. On po prostu ma taki swój styl grania, że tak powiem. Raczej podejmuje taktykę nie ma taktyki, on się tylko wchodzi na mecz i pierdala szajs. Ale to już tam mniejsza większość. Tomek, wybitny gracz i w sumie to no jego umiejętności są jakie są, ale ważne, że jest. Zasila progi Konfederacji i za to go może niekoniecznie szanujemy, ale jest.
Dobrze, widzę, że poradziłeś sobie z pierwszym pytaniem bardzo dobrze.
No tak, może trochę dało więcej się tego wyciągnąć, ale stres.
Może dało.
Widownia.
Ale teraz powiedz, co sądzisz o info od Tomka? Jak z nim grasz? Jakie ci podaje info?
No myślę, że info to jest bardzo obszerny temat, bo Tomek lubi też sobie powiedzieć czasem różne głupie słowa, na przykład Albi. Niekoniecznie Albi jest wtedy. A Tomek po prostu troluje. No. Że fake info jest na miejscu jakby z jego strony.
To powiedz, co sądzisz o tym info, gdy graliśmy z Tomkiem na trainie i powiedział, że oponent jest na pociągu.
A myślę, że to jest... <clears throat> Myślę, że to wymaga nie lada umiejętności od Tomka, gdyż on po prostu wie więcej od nas, on po prostu jakby... On atakuje, on dużo nie myśli, on atakuje po prostu oponentów i co tu dużo mówić. No kurwa, chujowy jest jak sam skurwysyn, zjebany jest jakiś.
Co on ma, kurwa? MG2? Czy co on tam miał?
Oj, Tomasz ma szeryfa. Skoro powiedziałeś już o tym, to czy uważasz, że Tomek zasługuje na tą rangę, jaką jest szeryf?
No odpierdala szajs, kurwa, puściłem go jakieś szczyle pierdolone na jakimś jebanym Discordzie.
Co sądzisz o wiedzy Tomka w CS-ie? Na przykład, podam taki przykład, mając 700 godzin, nie wiedział, że da się wskoczyć na lampę na cashu, grając nieraz cash na bombsite.
No, tak jak już mówię tutaj, wiem, kiedyś się na ten temat wypowiadałem, że tak powiem, nie miał kto Tomka poprowadzić, nie miał kto coachować mu, a tego może potrzebował, może tego właśnie zabrakło. Tego prawidłowego coacha, taki na przykład Gabriel, czy tam Pompa 75HZ. To są ludzie, którym można zaufać. To jest człowiek, który wyprowadzi go na prostą, ale myślę, że z Tomka nie ma już tak dużo zbierać, bo ma brata, co bije psa.
A powiedz mi, Bartoszu, czy widzisz Tomka w jakiejś innej grze? Bo jak każdy wie, w CS jest bardzo mocno mierny.
Tak, żeby zobaczyć Tomka w innej grze, przydałoby się, żeby Tomek miał inną grę. Ale on jedyną jaką grę ma na Steamie to jest CS i jakiś hentai. No, słucham.
Co sądzisz o poruszaniu myszką przez Tomka? Jaki dobry ma refleks?
<clears throat> No, Tomek ma takie problemy z myszką, z tego co się orientuję, kulka mu czasem z myszki wypada. Przynajmniej tak to wygląda. Zresztą ostatnie wideo, jakie dodałeś na swój kanał, dobrze to pokazuje, jak wygląda sytuacja Tomka z aimem.
Rozumiem. A więc, czy twoim zdaniem Tomek jeszcze ma jakiekolwiek szanse zabłysnąć w CS-ie? Czy już jest skreślony?
Myślę, że Tomek miałby jakiekolwiek szanse, gdyby zmienił ścieżkę, którą obecnie idzie i zaczął grać na ludzi na swoim poziomie. Myślę, że to jest gdzieś, no, maksymalnie to jest coś G coś. G coś to jest najwyżej. Miałem celować tak. Myślę, że nawet do tego Silvera by tam zjechał, no spokojnie.
Rozumiem, a więc powiedz mi jeszcze takie luźne pytanko. Jak poznałeś naszego prosa Tomasza?
Tomka jak poznałem? Ni chuja nie pamiętam, jak Tomka poznałem. Ja nie wiem, czy ja go kurwa znam. Zagrałem z nim może z 5 mm. Pompa każe mi się wypowiadać, ale mi to wystarczyło te 5 mm, żeby wiedzieć, że to jest ten człowiek, to jest ten człowiek. Drugiej takiej osoby nie poznam nigdy.
Dobrze, Bartosz, może masz jeszcze jakieś uwagi dla Tomka? Jakbyś go mógł nauczyć grać, jakieś porady taktyczne?
No myślę, że Akademia Izaka od początku To jest to właśnie, to jest to. Ale jeden jest plus Tomka, że nie gra Mirka. To znaczy, że nie gra Mirka. Pewnie by grał Mirka, gdyby nie to, że jego koledzy, biorąc to słowo w nawias, ludzie po prostu, którzy go boostują, nie wiem, czy są jego koledzy, czy nie. W każdym razie...
No, wątpię, że są jego kolegami tak naprawdę.
No, tak. No i ja już nie grałem Mirka, wyrośli z tego. I Tomek dlatego też nie gra Mirka. Chociaż może być to problematyczne dla niego, bo nie zna kurwa żadnej mapy. Przynajmniej po jego info, tak to wygląda, jakby nie znał żadnej mapy. Ale co, wydaje mi się, że jest jaki jest, ale chuj mu w dupę. To znaczy nie, w sumie to nie. Niech robi co kurwa tam ma robić. Wyjebane w tym.
Dobrze, to powiedz jeszcze takie ostatnie słowo do Tomka z twojej strony.
Ostatnie słowo. Zmień grę. Zmień grę, tak. Albo zacznij grać sam, albo zacznij grać sam, albo zmień grę.
Tak, właśnie.
No, takie no offense, bez kitu, kurwa. Jak masz tam masz grać, to graj sobie, ale żeby coś grać. Nie, że napierdalasz na jakieś kurwa szeryfy czy tam lemy i kurwa wiesz. Normalnie tabela odwrócona jest twoja. Ale odwrócona jest twoja tylko. No i po prostu.
Tak, no właśnie jak każdy wie, to masz zaciekle broni dół tabeli. To jest jego ulubiona pozycja, on tam już się zagnieździł na stałe.
Właśnie. Kurwa mać. Jeszcze jedna rzecz, tak. Tomasz Lewak. Tomasz Lewak. Dlaczego Lewak? Myślę, że jest to nieadekwatne. Myślę, że Tomasz jest komunistą. Z krzyżem w zębach.
Chyba tak.
No. Takiego mi wygląda. Jeszcze psa mu brat bije. Trochę sadkę. Owszem, to jest domowa. Zwierzętami właściwie. Ale prawie jak domowa, bo piesek jak rodzina. My to tak samo. Konfederacja jesteśmy jak rodzina. Chcesz dołączyć do naszej rodziny? Już dzisiaj zapraszam cię na nasz Discord. Link w opisie. Ale reklamę zajebałem jeszcze raz.
Piękną reklamę Bartosz zajebałeś, chyba cię zatrudnię na stałe. Dobrze, a więc proszę Państwa, ze mną był dzisiaj Bartosz, znany poeta, filantrop. Dziękuję Bartoszu za ten wywiad.
Ja również dziękuję.
A więc do zobaczenia w kolejnych wywiadach. Cześć.